Bardzo mi miło grać przed wami znowuż. Przyjeżdżam tutaj od bardzo dawna. Macie fajne góry, macie fajną publiczność, macie fajne bang. D J Sojna na gramofonach jest dzisiaj z nami. Zróbcie tego hałas, ok? Zagramy dzisiaj dla was. Może najpierw zanim zaczniemy, pozwólcie, że się przedstawię po hip-hopowemu, ok?
Wszystkie ręce, come on!
Dobry wieczór, jestem Góral, witam wszystkich państwa. Lubię trochę szaleństwa i trochę pojebaństwa. Przebywam w kilku naraz europejskich państwach i lokacjach. Ciągła delegacja, nie umiem się zachować na salonowych kolacjach. Za to nieźle grandzę na kolejowych stacjach. Sam nie wiem, czy jestem w pracy, czy na wakacjach. Całe życie trwa, osiedlowa akcja. Ej, taka sytuacja, na długim kreski. Mknie przez Polskę fokus, model papieski. Za kierunku Góraleski, kieruj imprezki. Za oknem Bielsko-Biała, wielki błękit. Beskid na mikrofonie od deski do deski. Wielki balonego potrzebuję dziś. Kręcą się tanie łezki na gali rozdania nagród. Show biznes nienawidzi faktów. Ej, podnieście ręce do nieba. Czasem podnieść się trzeba aż tam. Bielsko-Biała! Taram tam tam, taram tam tam. Na bycie ideałem,
maksymalnie wyjebane.
Milion koła, a ja idę dalej.
Nagrywam kolejny krążek.
O, o, o. Długo krążę, szukam pieniążek. D G E, A K A Mały Książę, do światła dążę. Kiedy krążę, obserwuję miasto w ciągłym biegu. Serce pompuje krew, szumi w krwiobiegu. Kiedyś nagrywałem dla mnie i dla kolegów brat, a na ulicach rządził zapomniany zestaw reguł. Zanim dotarli do brzegu, inni pogubili drogę w wirujących płatkach śniegu. Nie pamiętam, ile ona miała biegów. Nie pamiętam, ile zajebałem gigów. Zatarł się ogół, został pojedynczy szczegół. Jak lekki uśmiech w kąciku. Ej, podnieście ręce do nieba. Czasem podnieść się trzeba aż tam. Bielsko-Biała! Taram, tam, tam, taram, tam, tam. Na bycie ideałem, absolutnie wyjebane mam.
Milion
koła czy w głowie, a ja idę dalej.
Nagrywam kolejny krążek.
Ej, ej. Długo krążę, szukam pieniążek. D G E, A K A Mały Książę, do światła dążę. Kiedy krążę, obserwuję miasto w ciągłym biegu. Serce pompuje krew, szumi w krwiobiegu. Nagrywałem dla mnie i dla kolegów brat, a na ulicach rządził zapomniany zestaw reguł. A teraz przywracamy prawdę, H I P H O P. To będzie się działo, naprawdę. To jest realne skurwysyństwo. Jeden drugiemu czasem robi świństwo. Jeden drugiemu tak jest wśród kolegów. Jeden drugiemu robi to kurwa w biegu. Jeden drugiemu tak ma, ale nie my.
Chociaż cały świat schodzi na psy, D J Sojna na gramofonach. Słucha tego mąż, słucha tego żona.
D J Soina.
Zróbcie pierdolony hałas, zróbcie go teraz, zróbcie go zaraz, zróbcie go od razu, zróbcie go dla wszystkich pojebanych wyrazów. D J Sojna na gramofonach. Słucha tego mąż, słucha tego żona. Zagrajmy to jeszcze raz, jo?
Transmitting live.
Dobry wieczór, jestem Góral, witam wszystkich państwa. Jak się macie? Naprawdę przyjeżdżam tutaj od bardzo dawna. I naprawdę chciałbym, żebyśmy dzisiaj zagrali coś wyjątkowego. Słuchajcie, hip-hop przetrwał różne pojebane czasy. Hip-hop nie jest idealny, nie jest oficjalny. Hip-hop nie jest żaden opisywalny. Hip-hop jest taki, jaki jest. Jest pan. Słuchajcie, poczekaj, zaraz to zagramy. Returnersi na bicie zaraz wiadą, ale chciałem się was zapytać. Bielsko-Biała, są tu osiedla, są tu bloki, są tu domy, są tu szpadzory. Jesteście tutaj? Nie było mnie tu chwilę i zastanawiam się, w Rudeboyu graliśmy. Co było przed Rudeboyem? Kto pamięta, jaki klub był przed Rudeboyem? Nie było nas tu chwilę. Zastanawiamy się, czy to się uda. Za każdym razem, jak wchodzisz na taką scenę jak ta, stoisz przed ścianą jak wspinacz i zastanawiasz się, czy to się uda. Returnersi.
ਚਿੱਕੋ ਸਾਚ ਅਰਬੀਆ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਚੱਕ ਲਈ ਬੰਦੂਕ ਸੂਰਮੇ ਨੇ ਹਾਰ ਕੇ।
Jesteście tutaj!
ਚਿੱਕੋ ਸਾਚ ਅਰਬੀਆ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਚੱਕ ਲਈ ਬੰਦੂਕ ਸੂਰਮੇ ਨੇ ਹਾਰ ਕੇ।
Jedziemy z tym! Ura! Hotel Radisson, wódka i Patison. Na rozpierdol na majku mam certyfikat I S O. Gadkę mamy ścisłą, zwięzłą nad Wisłą. Tu cool sąsiedzi są, chuj w dupę długopisom. Islamistą, hej, zwykłym pisom. I się pierdolą z fejsem i telewizją. Hardcore disco bójstwo, rzucam wszystko pod ten brudband. Mój boom bap to przyszłość, moja rzeczywistość to mój rap. W pokoju słoń, zasłania słońce jak kulka. To król as, to kulka, jadę już w chuj lat, łaków stówka, gdzie jest znów wiatr? Chodzę do główka, walę do główka, ona mówi.